Cześć, cześć, witam Was serdecznie. To już jest ostatnia część, w której pokazuję mój planer, który zrobiłam własnoręcznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać już gotowy produkt. To znaczy obejrzymy sobie cały mój planer, jak on wygląda w środku. No na zewnątrz to myślę, że widzicie. W jaki sposób on powstał, możecie zobaczyć w moich poprzednich częściach. To jest część piąta, więc jeżeli sobie zajrzycie do poprzednich części, zobaczycie proces od początku do końca, w jaki sposób ten planer powstawał. <clears throat> Zamysł jest taki, że jest to, ma być, czy jest to planer taki vintage, czyli zrobiony na barwionym papierze. Jak się bawi papier, to też pokazuję w jednej z części. Zaczynając może w takim razie od tego, co widać na zewnątrz. Okładkę przeozdobiłam literkami. To jest okładka laminowana, Craft O'Clock bodajże. Ja bardzo te okładki lubię, więc je używam. Wykończenie jest takie, jak widzicie, to znaczy są to drewniane literki. One były pomalowane woskiem i później jeszcze były przyklejone i też pomalowane Glossy Accents, którego dosyć często ostatnio używam. Właśnie jakoś tak podobają mi się takie błyszczące. Tutaj dodałam takie drewniane elementy również do ozdoby. Też pomalowałam je Glossy Accents i tak się błyszczą. Tu są takie ćwieki w kształcie takich gwoździ, więc tak naprawdę jest to dosyć prosta okładka. Nic tu nie ma skomplikowanego. Spirale w jaki sposób zakładam również możecie zobaczyć w mojej poprzedniej części. <clears throat> Tutaj w kieszonce włożyłam sobie już naklejki. W sumie najczęściej właśnie do tego używam tych kieszonek. Podobnie kieszonka, nie, tutaj jest kieszonka, ale troszeczkę inna, bo jest z boku, też jest kieszonka na tylnej okładce. Więc tak, przekładki, które tutaj mam i w ogóle całe wnętrze tego planera jest dostosowane do tego, co ja używam i co tak naprawdę dla mnie się sprawdza, dla Was może się sprawdzać zupełnie coś innego. W tym planerze w ogóle nie ma dziennego planera, dziennego rozkładu, ponieważ nie jest mi on zupełnie potrzebny. To znaczy jest mi potrzebny, ale to, co ja używam, to jest kalendarz ścienny, bo ja tu muszę wszystko widzieć i mieć na bieżąco, więc tak naprawdę w tym momencie najbardziej sprawdza się taki kalendarz ścienny, gdzie są zapisywane wszystkie ważne wydarzenia dla całej rodziny.
Więc tak, może części, które tutaj widzicie, to tak, są miesiące. Ja miesiące nazywam po angielsku, bo jakoś tak dla mnie jest najłatwiej. Są też dwie przekładki, które się nazywają 2024 oraz szkoła. Sam 2024 to jest taki poglądowy kalendarz, powiedzmy miesięczny, czy jak to się nazywa, taka rozpiska miesięczna, tylko dni. Tutaj sobie wpisuję jakieś tam ważne rzeczy dla mnie miesięczne. No, powiedzmy, dla mnie to się najbardziej sprawdza. Coś takiego. Ja taki kalendarz potrzebuję, bo go używam po prostu. Czy jakieś urodziny, imieniny, czy jakieś tam różne inne okazje, które są dla mnie istotne. Szkoła. W sumie nie wiem, czy będę tego aż tak bardzo używać, bo ostatnio to tak różnie, raz używam, raz nie używam. Ja mam trójkę dzieci. Tutaj, jak widzicie, zrobiłam sobie takie przekładki, żeby łatwiej było mi znajdywać dla każdego z moich dzieci. No i w sumie tutaj też są takie rozpiski miesięczne. Ja tutaj wpisuję albo, no czy teraz to w sumie już tak średnio wpisuję. Jak chodziły do przedszkola, to wpisywałam, kiedy były, kiedy nie były, kiedy były chore, dlaczego były chore i takie tam. Dosyć to jest przydatne, jeżeli faktycznie potrzebujecie historii na przykład chorowania dzieci, czy brania leków, czy jakieś tam inne, nie wiem, obecności, nieobecności, dlaczego i tak dalej. Teraz to tak już specjalnie tego nie potrzebuję, ale mam to tutaj. Pierwsza strona do zapisywania jakichś tam, nie wiem, czy wycieczek, najczęściej płatności, w których ja się po prostu gubię, komu co zapłaciłam, czego nie zapłaciłam, jaką wycieczkę, jaką składkę, inne takie rzeczy. No a kalendarz, nie wiem, zobaczymy. Zrobiłam to, bo w poprzednim roku też tą część robiłam, więc po prostu ona jest. Tutaj, jak widzicie, wiele stron poprzeozdabiałam. Miałam dużo takich różnych motylków, robaczków, robali, innych takich, więc tu poprzyklejałam. Tam, gdzie miesiąc był nie do 31, to po prostu sobie pozaklejałam właśnie różnymi takimi vintage'owymi skrapkami. Trochę się bałam, że będzie zbyt taki mroczny ten kalendarz, ale jak na razie przynajmniej tyle, co tam zaczęłam używać, to jest to dla mnie fajna opcja i myślę, że nie będzie mnie drażniło, a jeżeli coś kolorowego będę chciała, to sobie przykleję. W sumie tutaj coś kolorowego już jest na każdej stronie przekładce miesięcznej. To sobie powycinałam z jednego bloczku. Ja go chyba tu gdzieś mam.
Z Actiona taki bloczek. Jest tam jedna strona właśnie z takimi no, oznaczeniami miesięcy. One może tutaj mają zupełnie inny kolor, ale jak zaczęłam przyklejać, stwierdziłam, że mi to tutaj dosyć dobrze pasuje. Stycznia Wam nie pokażę, bo już ja sobie tu zaczęłam coś zapisywać, więc Wam nie pokażę. W sumie tutaj jest więcej stron niż normalnie dawałam, ale to Wam pokażę zaczynając od lutego. Więc tutaj też mamy luty, piszę February. Na każdej w sumie nakleiłam jakiś tam napis, wykorzystując moje naklejki, które mam. Więc samo to, jak wygląda mój wkład, wygląda on w ten sposób, jak tutaj widzicie. Te rubryczki są skonstruowane specjalnie na moje cele. Tutaj zapisuję sobie jakieś różne rachunki, płatności firmowe dla firmy mojej i mojego męża. Tak, no ja pilnuję księgowości. Tutaj są rachunki domowe. Tutaj zawsze wpisuję sobie rzeczy, które mam kupić, jeżeli coś tam mi przyjdzie do głowy. Z tym to tak tu różnie bywa. Czasami jest tak, że jedna lista przez ileś miesięcy po prostu ją przepisuję, co jest troszkę bez sensu. Czasami, jeżeli przepisuję już milion razy, to stwierdzam, że w takim razie nie potrzebuję tego kupić. Więc w sumie to też jest jakiś tam cel ma. To, co tutaj macie, to są zakupy przez internet, które ja sobie zapisuję w sumie głównie do tego, żeby nie pogubić się, czy przesyłka doszła, czy nie doszła, bo już miałam takie sytuacje jeszcze lata temu, że później pogubiłam się, co kupiłam, czego nie kupiłam, gdzie i jak miało przyjść, albo czy na przykład wzięłam fakturę, czy nie. To jest istotne, jeżeli na przykład macie firmę i później nie możecie znaleźć od czego, skąd wzięliście fakturę, od kogo nie braliście faktury, to ja sobie tutaj wtedy to zapisuję. Wszystkie moje zakupy, które mam, są tutaj właśnie głównie dlatego, żeby się nie pogubić, jeżeli chodzi o wysyłkę. Reszta tutaj, dosyć dużo tych stron dałam, więcej niż normalnie. To są takie różne zapiski, rzeczy, które muszę pamiętać, które mam zrobić. Ja tak naprawdę z dnia na dzień albo z tygodnia na tydzień prowadziłam takie zadania do zrobienia, czy coś, co faktycznie miałam nie zapomnieć, więc to służy głównie jako notes. Jak mi się coś przypomni, że mam zrobić, to sobie tutaj zapisuję, wykreślam później. No, nie prowadzę takiego typowego planera, żeby planować, nie wiem, cały tydzień na przykład, że w tym dniu robię to i to, czy tam, nie wiem, w tych i tych godzinach. Chociaż widzę, że jest taka potrzeba, że powinnam to mieć, na razie dla mnie to się w ogóle nie sprawdza i No na razie mam w taki sposób. Tych kartek tutaj mam dużo, także tych planów mogę sobie robić dużo na dany miesiąc, tak? Ja to mam podzielone miesięcznie, czy jakieś, nie wiem, wydzielam sobie czasami, że któreś strony są na coś tam, inne strony są na przykład na jakieś tam firmowe rzeczy, które mam zapamiętać, typu, nie wiem, spotkania, czy jakieś rzeczy, które komuś mam wysłać, czy zadania, które mam sprawdzić, czy jakieś tam, no, pod moją działalność typowo ja uczę języka angielskiego, więc takie nauczycielskie w sumie rzeczy. Nauczycielsko-finansowe. Resztę tutaj tak naprawdę przeznaczę albo na jakieś wklejki dzieci, rysunków dzieci, albo na jakieś moje własne zapiski. Ja też prowadzę swój taki jakby dziennik, gdzie zapisuję różne swoje przemyślenia, więc być może do tego to wykorzystam. No i tak naprawdę każdy miesiąc w ten sposób wygląda. Tu gdzieś jakieś robaczki się tam pojawiają. No i jak widzicie, ten papier barwiony jest dosyć taki kolorowy. Znaczy kolorowy. Każda strona jest inna tak naprawdę. Tu coś chyba dzieci mi pisały. To była jedna strona, w której się pomyliłam i za blisko ją zbindowałam, przedziurkowałam, więc ja ją tutaj po prostu przedziurkowałam z drugiej strony. No i oczywiście na każdej stronie tytułowej, nazwijmy to, jest inny obrazek. Myślę, że one tu dosyć ładnie nawet pasują. Więc jeżeli chodzi o kwiecień, to na przykład wygląda on w ten sposób. Tu też te motywy, jak wybierałam, starałam się wybierać takie, powiedzmy, bardziej optymistyczne, kwiatowe, nawiązujące też do pory roku. Myślę, że jak będę sobie już to prowadziła, to też będę coś po prostu spontanicznie tam wklejała fajnego. Tutaj mamy maj, widzicie, właśnie on jest taki bardziej kwiatowy. I na przykład tutaj już jest ciemniejsze, a tutaj mamy taki ładny motyw kwiatowy, który bardzo mi pasuje do maja. Tu jakieś naklejki, tutaj znowu te robaczki. Ja akurat nie mam nic przeciwko robaczkom. Znaczy może nie, żebym jakoś tam za nimi przepadała, ale takie przyklejone wyglądają dosyć fajnie. Tutaj jak widzicie, jak przewracam te strony, to tak naprawdę każda jest inna i to jest tutaj fajne. Tutaj mamy czerwiec.
I tu mamy różne ciapki. Bardzo mi się podobają te efekty. Nie wiem, na ile to będzie, nie będzie mi przeszkadzało, jak będę tu coś zapisywała. Mam nadzieję, że nie. Ja lubię takie trochę też bałaganiarskie. Tu mamy też, widzicie, te kwiatowe motywy. Tutaj coś poprzyklejane. I mamy trochę robaczków. Ja tak staram się wertować, żebyście widzieli tak naprawdę te strony. One są, różne efekty mają. Tutaj mamy sierpień. Tu nawet gdzieś takie przypalone prawie, że jakby no, czegoś mi się wybrudziło. Tu mamy wrzesień i też trochę taki kwiatowy, już jesienny, powiedzmy. Dobra, ja wam to może trochę szybciej to będę przewracać. Tu niektóre są w kratkę i w sumie te w kratkę też dosyć ciekawie wychodzą. Październik. Tutaj jakieś kwiatuszki takie. Dużo mam takich skrapków gdzieś pozostałych po moich starych jakichś rzeczach, które robiłam, gdzieś tam powycinałam, no i to leży. O, tu widzicie nawet jakieś z drukarki coś mi zostało. No i mamy listopad. Tutaj zauważcie, że tutaj już po polsku sobie pisałam. No, że nie jestem konsekwentna, ale po prostu robię tak, jak mi wygodnie. Tak jak mi pasuje, bo to tak naprawdę ma być wasze i służyć wam. I powiedzmy, ja długo szukałam jakiegoś planera, tak naprawdę wiele lat, przez wiele lat zmieniałam, albo prowadziłam bullet journal, albo miałam takie książkowe, w którym zawsze coś tam mi brakowało, albo coś tam doklejałam, nie miałam miejsca na różne rzeczy, więc mnie trochę to drażniło. A teraz mam taki, którego tak naprawdę nigdzie bym nie znalazła, bo stworzony przez samą siebie. Tutaj dałam tą kartkę właśnie ze względu na to, żeby, bo tutaj widzicie złączenie tej spirali. Ta kartka jest gruba, natomiast ta kartka jest cienka, więc przy wielokrotnym otwieraniu, zamykaniu ona mogłaby się potargać. To w ogóle mi się źle jakoś to nierówno mi się Ja tam, jak zobaczycie film, to zobaczycie właśnie, jak bindowałam. To jest bodajże część trzecia. Troszeczkę walczyłam tu z tą spiralą, bo ona mi się w sumie krzywo ułożyła, bo jest taka kwadratowa. To mi się niespecjalnie podoba, ale no nie wiem, nie będę z tym nic robić, bo jak zacznę wyginać, to już będzie tylko gorzej. Więc tak, to jest właśnie mój planer. No, tyle Wam dzisiaj chciałam pokazać. Mam nadzieję, że trochę chociaż zainspirowałam. Widzicie, że możecie robić takie swoje własne planery. Może trochę trudniej, jeżeli nie macie bindownicy i na spirali nie możecie tego zbindować, ale tutaj myślę, że przy pomocy Waszej inwencji stworzycie jakiś inny sposób bindowania, czy wiązania, czy na jakichś tasiemkach, czy na... Są takie kółka właśnie do bindowania, więc to też jak najbardziej jest wykonalne. Ja to zrobiłam w taki sposób. Tyle Wam dzisiaj chciałam pokazać. Pozdrawiam Was noworocznie. Jeżeli podobał Wam się film, poproszę o łapki w górę oraz subskrybowanie i zapraszam do dalszego śledzenia mojego kanału. Żegnam Was teraz. Trzymajcie się, pa pa.